Witam Was w kolejnym stingu z zachodzącym słońcem. Uff. No, tak myślałem, że jak będzie zachodziło słońce, to je przykryją chmury. Miałem zamiar nagrać piękny zachód słońca. Cały dzień mnie nawalało tutaj. Calutki dzień dawało mi tak popalić, że miałem w pewnym momencie ochotę się po prostu zwinąć. Tak było tu gorąco i jasno, ale jakoś wytrzymałem do wieczora. No i zobaczymy, co będzie wieczorem. Zobaczymy, co się stanie teraz na karpiówkach. Bo jak do tej pory to nic kompletnie się nie zadziało. Jedyne co, to tak jak mówię, wymęczyło mnie, potężnie mnie wymęczyło słońce. Ja się nie poddaję, cały czas walczę o te swoje karpie. Może któregoś dnia jeszcze je dostanę. Może. Zobaczymy. Pozdrawiam Was gorąco. Tym razem wszystkich.